Elo mordy, witam was moi kochani widzowie w nowym odcinku i dzisiaj będziemy wsiadać już po raz czwarty na Primusie. Wsiadłem jeszcze raz, ale wam nie pokazałem, bo wsiadłem bez kasku. Nie możecie tego zobaczyć, bo to jest bardzo nieodpowiedzialne, nie róbcie tak.
Nudny ten filmik będzie.
Ale w dzisiejszym odcinku jestem incognito. Patrzcie to, jak się ubrałem. Widzicie? Nawet nie mam śmiesznych skarpetek. Widzicie to? Poznaliście mnie w ogóle? Poznaliście mnie? Dzisiaj jestem przebrany za jeźdźca. Cześć, jestem jeźdźcem, skaczę 160. Mam za ciasne spodnie i opinającą koszulkę. Ta, mój koń, trzylatek, 160 ostatnio skoczył. Dobrze widzowie, pójdziemy dzisiaj na duży plac. Prima tam jeszcze nigdy nie była. Nie no, była kilka razy, ale w sensie nigdy tam na niej nie wsiadaliśmy. Raz nią chyba ćwiczyłem, ale to zaraz, bo jeszcze musimy zrobić kilka rzeczy przed wsiadaniem. Ubieram buty i czapsy.
Tak czy nie? Bo...
No tak ubieram, no jestem profesjonalnym jeźdźcem. Założę nawet oficerki.
A kask?
No oczywiście, że kask. Zawsze w kasku, widzowie. Dobrze, widzowie, potrzebne nam oczywiście liny, bat do konia. Mój luzak teraz weźmie siodło, bo jestem doświadczonym jeźdźcem, zawsze mam luzaka. Szybciej, szybciej, szybciej. No to wszystko uszykuj. Ja idę po mojego wierzchowca, 160 fryz. No, elo. Dobra, najważniejsza rzecz, czaprak. Potrzebuję jakiegoś drogiego czapraka.
Kabanos przecież.
Nie, jakiś profesjonalny. Jaki masz najdroższy czaprak?
Nie wiem.
Taki, żeby pasował pod mój outfit. Mam granatową bluzkę.
Dobra, ten będzie ładny.
Ten?
O, co to za hajs?
<gasps> Ej, ja go tu zostawiłem ostatnio.
No co to? Nie wiem skąd. To jest paka szczęścia. Ona mnoży pieniądze.
No, ten jest drogi. Eskadron, no tak, mój ulubiony. Aha. Oddaj ten hajs, jesteś luzakiem. Czyszczę moje oficerki. Czapsy. Jak profesjonalny jeździec. Przed jazdem oczywiście trzeba wyczyścić konia. Ale skoro mam luzaka, to luzak zrobi to za mnie.
No, nio, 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 nio.
Prima już nie jest sportowym koniem, jest cała mokra. No bo to może znaczy, że jest sportowym koniem. Jestem cały brudny. Tak, mój luzak wyczyścił mojego konia. Tak, jesteś brudna. Założyliśmy jej siodełko. Primusia jest spokojniejsza niż była. Jeszcze trochę pochodzimy, porobimy ćwiczenia takie, te przyciąganie liny i w ogóle jej głowy. I spróbujemy może wsiąść, jeśli Aleksa pozwoli. Pozwolisz? Pokażę wam te ćwiczenie. Przyciągania Primy głowy do nas. Robimy tak. Najpierw tak. 3 razy. Raz, dwa, trzy. Jak się nie uda, teraz przyciągamy głowę do nas i do pępka i trzymamy. Super koń! Widzicie? Tak powtarzamy z kilku stron. I to jest jakby taki dwóch, kilka to też dwa.
Są dwie strony.
I musisz... Super koń, tak jest. W uchu też trzeba konia drapać, tylko nie za głęboko. Tak, super koń. Też. Teraz będziemy podskakiwać. Profesjonalny jeździec. Super koń. Uwaga widzowie, zbliża się burza, więc musimy się trochę pospieszyć. Najpierw się przewiesimy. Super koń. Super koń. Dobra, siadam, nie? A będziesz mnie asekurować?
<laughs> Będę.
Ja jestem poważnym jeźdźcem, potrzebuję poważnej asekuracji.
W razie co ją tu szybko chwycę. Ale ona nie lubi być trzymana, <laughs> więc teraz jej nie trzymam.
Daj. No nie, tak jest.
No tak, nie trzymam, nie trzymam.
Mam nogę w strzemię włożyć?
Ta, tylko prawą, nie lewą. A czemu wsiadasz z prawej?
Bo jestem lepszy od innych. Super koń! Super koń! Tak jest! Tak jest!
No, nie zapowiadało się, że to będzie takie spokojne wsiadanie dzisiaj.
Co?
Po tym, co ona odwalała.
Patrzcie to, teraz przyciągamy z tej strony głowę. Super koń, super koń. I patrzcie. O, przerzucamy. I z drugiej strony. To jest nasz hamulec ręczny. Czyli jak Prima się czegoś wystraszy, to wtedy możemy ją tak zahamować. Tak, zahamować. Stój, uhu. Stój, stój. Tak jest, super koń. Możemy ją tak zahamować, przyciągając jej głowę do nas. Daj głowę. Tak jest. Super koń. I teraz jak trzymamy tak głowę, możemy zsiąść. Uwaga. Super koń, tak. Koniec. Nie wierzyłem, że dzisiaj wsiądziemy.
Ja też nie. <laughs> Bo po prostu skumulowało się wszystko naraz. Jakby muchy, ludzie na placu, idzie burza, zaczęło padać.
Jeździli bryczką.
Prima jeździli bryczką, konie tu przechodziły z pastwiska. Właśnie bryczka przejeżdżała dwa razy, Prima zaczęła odwalać, trawa, do której Prima ciągnęła, i ja nie <laughs> sądziłam, że to się naprawdę uda, nie?
Ale co, opanowałem ją, nie?
Opanowałeś, kurde, ty to jesteś ten kowboj. Przypakowałeś chyba.
Może. Po prostu mam za ciasną koszulkę. Kończymy. Znaczy trening. Jeszcze nie odcinek. Chodź, idziemy do domu. Ściągniesz jej siodło?